Pani Marszałek, Wysoki Sejmie. Przedstawiony przez prezydenta projekt ustawy o zmianie Konstytucji ma dotyczyć umocowania w akcie o najwyższej mocy prawnej gwarancji wydatkowania czterech procent rocznego P K B na potrzeby obronne Polski. Fakty są takie, że już teraz wydajemy cztery przecinek siedem procent na ten cel. Modernizujemy siły zbrojne, zwiększamy ich potencjał osobowy, budujemy tarczę Wschód. Wszyscy w Polsce chcemy dalej wzmacniać nasze odstraszanie i obronne, bo to gwarancja naszej suwerenności. Jesteśmy prymusem NATO, jeżeli chodzi o wydatkowanie tych środków. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku wydamy sto osiemdziesiąt sześć miliardów, to prawie o trzydzieści miliardów więcej niż rok wcześniej, a na lata dwa tysiące dwudziestym piątym trzydziestym piątym rząd polski zaplo-, zaprojektował jeden przecinek dziewięć biliona złotych. Mam pytanie do, e, Kancelarii Prezydenta. Czy podpowie rządowi źródła finansowania tego zapisu w Konstytucji?
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, pani poseł. Zapraszam pana.